Na głównej stronie Hauron w prawym górnym rogu znajduje się niebieski przycisk Wypróbuj za darmo, który umożliwia darmową rejestrację. Tę samą funkcję posiada przycisk Załóż darmowe konto na środku ekranu. W tym miejscu wprowadź niezbędne dane do rejestracji konta w systemie. Najpierw adres mail, imię i nazwisko oraz hasło. Warto, aby było silne, powinno zawierać duże i małe litery, znaki specjalne oraz cyfry. Postaraj się, aby zawierało minimum osiem znaków. Dzięki temu będzie bezpieczne. Kolejnym etapem jest zdefiniowanie nazwy, którą będziesz posługiwać się w systemie. Nazwy nie mogą się powtarzać. W każdej chwili istnieje możliwość jej zmiany. Kliknij niebieski przycisk Create Account. Na Twojego maila doszła wiadomość potwierdzająca utworzenie konta. Po poprawnym wprowadzeniu danych strona przenosi bezpośrednio do logowania. Po wpisaniu maila i hasła witaj w systemie Hauron.